Witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać piaskowca kasztanowatego. Grzybek jadalny, ale trzeba zbierać, póki one są świeże, te grzybki, bo jak zaczynają się psuć, to mają bardzo nieprzyjemny zapach. A jak są świeże, to są całkiem, całkiem, całkiem dobre. Nie powiem, że pyszne, ale są całkiem dobre. Grzyb o, zobaczcie, dość charakterystycznym wyglądzie. Spójrzcie na, na trzon, jaki ma, i kapelusz. Kapelusz i trzon są bardzo podobnej barwy. Tutaj na innym owocniku pokażę Wam, ale wyraźnie odznaczający się w miejscu styku trzona z, z, z kapeluszem. Trzon do tego w środku jest pusty. Nie musi być w całej długości, ale gdzie, przeważnie zawsze gdzieś jest pusty. Może być cały pusty, a może być u dołu pusty, tu, ale on tutaj w tym miejscu jest większy, znaczy bardziej miękki niż, niż na dole, więc na pewno będziecie wyczuwać to, to, tą pustkę. No jest charakterystyczne to, że właśnie ten, ten trzon, że jest pusty. Że jest pusty, tu Wam pokażę. I spójrzcie, jak wygląda. Tu wam przeciąłem jedną sztukę, żeby pokazać. Tu mam gdzieś tą drugą, drugi kawałek. Mogę położyć tak, żeby było widać, że to jest razem przecięty. No kolor ma taki właśnie kasztanowaty, jakiś orzechowy. Może być ciemniejszej barwy, ale ogólnie on jest bardzo twardy też, ten grzybek. Jakbym wam chciał zademonstrować, na przykład będziecie chcieli sobie odłamać kawałek trzonu, to raczej oderwie on się wam w okolicach kapelusza. O. Nie wiem, czy to nie jest zawsze reguła, żeby, ale jest tak twardy, że bardzo ładnie się odrywa właśnie przy kapeluszu, spójrzcie. Także on jest dosyć, dosyć kruchy, jeżeli chodzi o odłamanie. Tu wam pokażę na tym owocniku, który rósł. Spójrzcie. No i właśnie to, że on też bardzo często już dosyć szybko Zachodzi pleśnią, więc trzeba sprawdzać, który owocnik, bo jak już mówię, zajdzie pleśnią, to ma nieprzyjemny, straszny zapach. Lepiej go nie zbierać. Ten jeszcze nie, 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 nie ma tego zapachu przykrego, ale stare takie spleśniałe owocniki już mają taki strasznie nieprzyjemny zapach. Ale póki młode. Jeszcze poluję na piaskowca, bo to jest piaskowiec kasztanowaty, a jeszcze poluję na piaskowca modrzaka, który jest taki dosyć jasny i, i sinieje po, po uszkodzeniu, po dotknięciu. Ale u mnie on jakoś mniej występuje, nie mam na niego zbyt dużo miejsc, a akurat piaskowiec kasztanowaty u mnie występuje dość licznie. No nic, pozdrawiam. Zobaczcie, co mnie jeszcze nawiedziło. Kleszcz. Pozdrawiam.